Ale nie ciągnij. I nie ma wisienek, bo pada. Aj. Musi wiać. Chodź. Ruchy, Freja. Nie ma czasu na głupoty. Pada, wieje. To nie jest ten scenariusz na spacerki. Trzeba iść. Chodź. Aj. Nie przejdziesz, kurwa, obok wiśni obojętnie. Nie ma szans. Masz. O, idziemy. Chodź, już. Raz, raz. Jeszcze żeby tak nie wiało, to pół biedy. A to wieje, pada i w ogóle tragedia. Chodź. Ale zobacz, panie, jakie żywe kolorki. Za wszystkiego kurz zmyło. Wszystko ładnie się na zielono mieni. Chodź. No, co idziemy tędy. Ten deszcz. Oho. Już zaczyna woda na ekranie szaleć. Freja, chodź, nie ma czasu. Raz, raz.
Jak wejdziemy do lasu, to już można trochę zbastować, ale póki co trzeba zasuwać. Chodź. Nie, no zostaw. Tam mi nie chciałem dać, tutaj będzie dziki teraz żyć. Już? Mam nadzieję, że jutro nie będzie padać. Jeszcze muszę pojechać do Mełgi, do paczkomatu. Po 3 paczki. Oj. Muszę obrócić. Ja wymyśliłem dwa fajne patenty, tylko że deweloperzy z Samsunga ni chuja nie chcą się odezwać. Dranie łobuzy. A chciałem dwa fajne pomysły podsunąć. Już ich nie lubię. <laughs> Jedna mała zmiana w kernelu, druga w sofcie. Dokładnie w aplikacji od aparatu. Ale nie. Nie mamy czasu na to. Cześć Freja. Nie jest tragicznie, można sobie na dziewiątkę ustawić i rzucić okiem. Pociąg jedzie. Ale pewnie towarowy o tej godzinie to może być i towarowy. Dobra, ho. Bo żadnych świateł nie widać. <sighs> Ładne kolorki, nie? Aż za mocno światło się odbija. Błyszczy wszystko. I ta grzywka mi na oczy zachodzi, ja nie mogę. Rozumiesz? To jest normalnie piekło na ziemi. Ale powoli. Jeszcze urośnie. O, patrz, kiujk. Kiujk. The Wabbit.
Chyba że wezmę sobie tę maseczkę i zrobię ten, nabiakuję. Jak biakuję, ja się śmiałem, że to z maseczki, tylko że jakby maseczka taka na usta, na nos miała z obu stron te metalowe wstawki. To by porobił takie trójkąciki, ciach, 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 ciach. I wtedy by sobie między nimi włosy ułożył. Biakuję kuciki z blicza, z blicza, <laughs> z blicza. Jakby ktoś pytał. Jo. Nic, krzyki, wrzaski i tak dalej, nie? Buszmeni i inne dziwadła. Drzemka miałem z godzinę. A teraz mogę iść, jak idę pod wiatr. Wszystko widzę. Tylko jakby tak deszcz nie lał prosto na ryj, to było spoko. Któraś tu siksa z pół godziny temu się odzywała, czy już się z nią całować nie chce, rozumiesz? Nie wiem.
O, mówię, że znowu stresiek był. Ale go nie wiedziałem chyba ten, znowu już w krzakach. Tak, Frayson Spacon? Mogłem cię polać szamponem, a co? No dobra, idziemy. No idź, idź, idź. Już. Hop, hop. A, czekaj, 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 czekaj. Dobra, super. Tak. See ya.